Mam nadzieję, że udało wam się dzisiaj ten dzień spędzić fajnie i że nazbieraliście cukierków. Myśmy czekali, tak sobie zrobiliśmy i kupiłem tyle cukierasów. Mówię, przyjdą, super. Ja uwielbiam, wiecie, tę zabawę tak zwaną halloweenową, że te dzieciaczki przychodzą, one się tam ubierają, mają tyle szczęścia i uśmiechu. I przychodzą po cukierasy i są z cukierasami i, i wiecie, jest taka radość i w ogóle. No ale zrobiło nam się bardzo wiosennie, wręcz letnie. Pierwszy raz, odkąd tutaj mieszkam i odkąd tu mieszkamy, nie było takiego czegoś, co się wydarzyło dzisiaj, a mianowicie przyszła, słuchajcie, taka burza jak latem, z piorunami, zalało nas, a my tak siedzieliśmy i mówię, kurczę, może dojdą, może teraz, może nie, no ale ja rozumiem rodziców, nie, nie będą o dziesiątej ciągać dzieci. No ale nie o tym, słuchajcie, muszę wam coś powiedzieć. Wyobraźcie sobie takie, opowiem wam sytuację i sami ją ocenicie. Bo siedzę w tym od gdzieś od tygodnia, chodź kochanie, siedzę w tym od tygodnia i tak się zastanawiam nad tym, kiedy się przekracza granice obrazy religijności. No bo miałem taką sytuację, jak mi włosy stanęły. Miałem taką sytuację, że tak się troszkę nie poczułem, poczułem się niekomfortowo, ale mówię, dobra, może przegiąłem. Potem przeanalizowałem, co powiedziałem. Ja mówię, nie było żadnego przegięcia. Właściwie ktoś jest nadwrażliwy i boi się słyszeć prawdę. To, o czym rozmawialiśmy na live'ie. No i jedną z takich rzeczy, która jest bardzo ważna, bo wiecie, zatwardziały katolik powie, że Halloween to jest satanistyczne święto, że nie wolno, bo przyjdą szatany. No tam słuchałem takich różnych rzeczy, że w ogóle to demony, w ogóle to wszystko, co tam Kościół na modłę gada. Ale jak były kiedyś dziady, potem jest święto zmarłych, już nie wspomnę, że za chwilę mamy święto zmarłych. To już nikt nie mówi i nie uczy dzieci. I zresztą tych całych nerw, że tak powiem, do tego święta zmarłych. Pamiętam jeszcze, jak moja świętej pamięci cudowna babcia, prawda, chodziliśmy na ten cmentarz i te pomniki myliśmy i ten kwiatuszek trzeba było i tyle zniczy, a potem jeszcze to kupić. To normalnie taka wigilia, to było niesamowite. To było niesamowite i jeszcze jak byłem mały, to jeszcze się chodziło na kolację, bo to się potem pozapalało te świeczki, a potem szło się do takiej rodziny na kolację. To jeszcze było za moich czasów, później to trochę podrastaliśmy i to się jakoś tam pokończyło, tak? No ale nie o tym mówię. No i ta, wiecie, ci katolicy tak krzyczą, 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 że tak nie wolno i tak dalej. Ale za to w Halloween y, można pójść do kościoła, paść plackiem przed krzyżem, na którym wiszą zwłoki Żyda.
I potraktujcie to w formie żartu, bo nie chcę urazić tu nikogo, ale widzicie, w jakim absurdzie myśleniowym jesteśmy, jak bardzo nie chcemy widzieć prawdy. Pozdrawiam, cześć.